Jesteśmy przed finałem Pucharu Polski, drugiego maja, Raków Częstochowa kontra Legia Warszawa i chciałem zapytać się o dzisiejszy mecz. Czego możemy się spodziewać przede wszystkim od dwóch zespołów dzisiaj występujących?
Mhm. Wiesz co, wydaje mi się, że przede wszystkim grają dwa najlepsze zespoły w Polsce. Świadczy o tym tabela, ale też inne czynniki, że po prostu Raków w tym momencie ma najlepszą ofensywę, najlepszą defensywę, natomiast Legia wróciła po tym trudnym sezonie na naprawdę wysoki poziom i no, zasłużenie. Jest to taki, taki mecz, wisienka na torcie obecnych rozgrywek P K O B P Ekstraklasy. Moim zdaniem niestety nie będzie to pewnie ładne spotkanie, no bo stawka jest duża, nie tylko ta sportowa, czyli sam puchar, natomiast jest też ta waga finansowa, pięć milionów złotych do podniesienia dla zwycięzcy, więc na pewno ten ładunek emocjonalny, ładunek sportowy jest ogromny, więc wydaje mi się, że będzie to raczej zamknięte spotkanie. Oby jednak nie, oby był to, oby był to jednak mecz ładny też dla, dla oka, ale myślę, że, że będzie odwrotnie, że to spotkanie będzie, będzie trudne i zamknięte, bez wielu bramek.
A dzisiejsza ewentualna wygrana Legii Warszawa może zatuszować ten sezon, gdzie zdobywają wicemistrzostwo. No nie ukrywajmy, to jest dla takiego zespołu renomowanego i najlepszego w Polsce duża porażka. Czy to może zatuszować nieudane rozgrywki ligowe P K O B P Ekstraklasy? Taki finał Pucharu Polski, twoim zdaniem?
Wiesz co, no Legia jest na pewno po bardzo trudnym okresie, kiedy też nie miała zbyt dużych warunków finansowych, żeby ten zespół przebudować. To jest i tak bardzo dobry sezon, bo patrząc na klasyfikację punktową, w siedmiu z dziesięciu ostatnich sezonów to, co zdobyła już w tym momencie ekipa Kosty Runjaicia, wystarczyłoby na mistrzostwo Polski. Raków jest po prostu ekipą w tym momencie niezwykle silną, niezwykle równo punktującą, świetną u siebie, czternaście zwycięstw, zaledwie jeden remis, więc naprawdę to siła Rakowa zdecydowała o tym, że Legia zostanie tylko wicemistrzem Polski. Natomiast jeżeli dzisiaj Legia wygrałaby to trofeum, to na pewno byłoby to taką koronacją, powiedzmy, tej odbudowy i osłodzeniem całych rozgrywek. No jednak taki sezon bez żadnego trofeum będzie sporym rozczarowaniem tutaj w Warszawie.
I jeszcze ostatnie pytanie na koniec odnośnie letniego okienka transferowego.
Mhm.
Prezes Rakowa Częstochowa nakreślił, że będzie ten budżet bardzo ograniczony, zresztą w wywiadzie na waszej antenie.
Mhm.
I chciałem zapytać, jaki może być najgłośniejszy transfer przychodzący do Rakowa Częstochowa, jakiego przynajmniej pan się spodziewa, i najgłośniejsze odejście, czy to będzie Ivi Lopez, czy to będzie Vladan Kovacevic, czy może ktoś inny znajdzie się, który mógłby odejść z Rakowa?
Zresztą wydaje mi się, że ci najważniejsi piłkarze zostaną przynajmniej przez całe eliminacje europejskich pucharów. Pytanie, na jakim etapie Raków ewentualnie odpadnie lub też dostanie się, no miejmy nadzieję, tak jak Lech Poznań przynajmniej do fazy grupowej Ligi Konferencji Europy, więc ja się odejść, szczerze mówiąc, tych piłkarzy najlepszych nie spodziewam.
Ligi Konferencji.
Ostatnio Piotr Obidziński mówił, że wycenia Kowacewicza na dziesięć milionów euro. Moim zdaniem to jest kwota nierealna.
Wysoka kwota.
sześć jeszcze bym zrozumiał, ale dziesięć na pewno nie. Odejdzie pewnie Tomasz Petraszek, któremu kończy się, kończy się kontrakt, podobnie jak Marek Papszun, to jest człowiek, który przeszedł cały ten etap od drugiej ligi do Mistrzostwa Polski, więc pewnie będą wzmocnienia w obronie, pewnie będzie napastnik, mówi się, że rozmawia Raków z Łukaszem Zwolińskim, natomiast spodziewam się, że jeszcze przyjdzie kilku zawodników z zagranicy, może jakiś czołowy młody zawodnik, natomiast z Polski. Natomiast za takich zawodników no, trzeba dużo płacić, a już wiemy, że no jednak Michał Świerczewski ten budżet będzie, tak, będzie ograniczał i będzie oszczędny, więc jeśli wzmocnienia, to bardziej spodziewam się piłkarzy za darmo, typu Łukasz Zwoliński i ewentualnie kogoś z zagranicy w takiej konfiguracji, jak przyszedł chociażby Svarnas, wypożyczenie z opcją wykupu.
Będzie bardzo oszczędny. Dobrze, to dziękuję za rozmowę.
Dzięki.